Witam Was serdecznie. Niedawno wróciłam od stylistki paznokci. Takie pani Ola mi bardzo ładny zrobiła kolorek, który mi się bardzo podoba. A w grudniu mam zamiar sobie zrobić czerwone paznokcie. A takie próbki kremu Indigo dostałam od szefowej pani Soni. Będę testować. W piątek byłam z mężem w kinie na filmu Ania o Ani Przybylskiej. Bardzo polecam obejrzeć. Ciekawy film, który wzrusza. Miłego wieczorku Wam życzę i pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję Wam za komentarze pod poprzednim filmikiem. Buziaczki, pa!